Pamiętacie to miejsce, widzowie? Tak, widzowie, siemano, kolano, siemano. Widzowie, dzisiaj będziemy grali właśnie w tą grę. To da, da, tutaj dawno nie było na kanale. Za odcinkiem, żeby mógł, znaczy... No, mieszka, jesteśmy sami na przykładzie. Zjeżdżamy do kilkuset kilometrów, to tylko nasz. No tam zanim tam wejdziemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, ja nie przedłużam, ja wam pokażę coś w środku. Bum, szakalaka. Tak, mamy takiego jednego kombajna. To jest rodzaj Zetora. Teraz mamy takiego drugiego i z sianokosu możecie już to kojarzyć. Jeszcze takie coś do zboża, jakby nam kombajn nie chciał zapalić. Oczywiście czasami będę też udało, że coś nie chce zapalić, wiecie, dla takiego realizmu. Tak, dzisiaj wam pokażę całe gospodarstwo. O, tutaj już no i będziecie coś widzieli. Tak, mamy taki mikser, mikser wagon. Tam mamy beczkę. Tam mamy ee, ten wagon jakby do paszy. Tutaj mamy rozrzutnik obrotnika. Tutaj mamy koguta. Siemano. Sadzarki nie mamy. I ten, ani pługu, ale to się jeszcze dokupi. Tak, może zacznijmy jeszcze od tego. To jest, tym się karmi krowy, jeżeli ktoś może wiedzieć. I wejdę, nie mam siły. Wiecie? Tak. Tam są ciągniki stoją. Troszkę ich mam na gospodarstwie. cztery, pięć. A, um, to już jeszcze widzieli. Piękny taki rozrzutnik. W ogóle napiszcie, czy są dobrze dostawione, czy mam je jakoś jeszcze potem zostawiać. Tutaj mamy mojego cedaka. Tak to się nazywało. Wziąłem jeden link cedaki, żeby go mieć. No i mamy przyczepę ze zwierzętami. I coś, co na pewno żeście chcieli u mnie na gospodarstwie. dziesięć krów! X D. dziesięć tylko. Nie, nie było miejsca na więcej. Zaczynamy z, słuchajcie, sunset możemy wydawać osiem tysięcy. Sunset gry. Są trzydzieści tysięcy. Nie patrzcie na tę kasę, bo tego nie będziemy mogli wydać. Yy, tutaj mam takie auto piękne. I teraz przejdziemy do tego, na co chyba wszyscy czekali. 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 Jeszcze za chwilę, tam jest pole.
I tak, tutaj mamy to coś. To jest służy na przykład do przeprowadzenia jakiejś maszyny, aby chodzić daleko, nie chciałoby mi się chodzić, kurde, jeździć ciągnikiem, bo byłoby na przykład blisko. Tam jeździć, to po prostu biorę go, jadę i podpinam. A drugi to jest ten na, nasz największy ciągnik jak na razie. Też niedługo tego John Deere'a się pozbędziemy i sobie kupimy lepszego. Taki typowy kurde ciągniczek. Znowu, patrzcie, jak to fajnie wygląda te koła. Zakręcisz. No to nie będę tego duszał. Warto zostać na serię. Yy, tak. Tutaj mamy... Mm, yy, no, jak to się nazywa? Naszego pięknego Ursusika z ładowaczem czołowym. Tak, takiego tura. Nie, on ma taką chochlę na ten, wiecie, jakby miał robić akcję obornik. Mam jeszcze skittera, to za chwilę zobaczycie, czekajcie. Pozwólcie na sekundę, że coś zrobię. O, cyk. Wiem, że tylko tym musiałem tak przyjechać, ponieważ ten chciałem, aby to coś było z tyłu. Nie z przodu. Jeszcze pług zostanie dokupiony. Już w kolejnym odcinku sobie dokupimy i sadzarkę. I też będzie taki jeden pewny ciągnik, którego nie będziemy mieli na gospodarstwie. Nie, nie. On będzie tego feedlota. Wiecie, gdzie tam, gdzie jest jakby ta dziura, gdzie się pompuje i... Nagrywam! Yy, tak. Przepraszam za to. Jakby co, jakby było jakieś coś w stylu tego, to przepraszam, ale jestem chory. No, zapomnę przeziębienie. Tak. Mamy ten ciągnik. I już ostatni ciągnik na całym gospodarstwie to nasz Żytodek piękny. On nie będzie używany zbyt, on będzie najwyżej tylko do miksera używany do karmienia zwierząt, czy tam do tej paszy, tych rzeczy bardziej tak z paszą powiązanych, więc on nie będzie zbytnio używany na gospodarstwie. Zobaczcie, możemy sobie wziąć, się przejechać. Taki fajny, nie? Taki typowy ciągniczek. A jeszcze w ogóle, czy to fajnie są te ustawione maszyny, czy mamy je inaczej jakoś poustawiać, czy co?
Okej. Znaczy, tylko żeby teraz nie zepsuć, żeby tylko teraz nie zepsuć. Nas nie wybagowało na ten dach. No i nas wybagowało. Wiecie. Każdy ma swoje miejsce w naszym gospodarstwie. To jest kit. Nie chcę mi się do niego wchodzić. Na przykład o, pokazać tak. O, gdzie? Tak. Linka jest. Linka jest. Gdzie? Chowamy. Jeszcze sobie linkę. I nie wiedziałam, o co chodzi z tą linką. Chcę obejrzał kilka odcinków polskiego, oczywiście poza dodawiami polskiego. Polski, jeżeli to widzisz, to ja cię cały czas oglądam, tylko przez jakiś czas miałem przerwę, bo też musiałem troszkę nagrywać. Napiszcie w ogóle, czy chcecie już tego Siren Heada na, na kanale. Kto widział, to dalej niech pisze. Czy mam jeszcze się z tym wstrzymać? Bo nie wiem, czy wy na to czekacie, czy nie. Coś tam weszło, bo to cieknie. Gdzie? Jak nowe. Co? W sumie myślałem nad, nad jedną rzeczą. Bo nie pasuje mi to, gdzie stoi właśnie, słuchajcie, to zrzutnik. Więc po prostu sobie przejedziemy. Chciałbym, słuchajcie, bym się przejechał. John Deere'em. Idziemy? Nie. Gdzie zatorek? To moim zdaniem będzie najlepszy. Tylko okazję, bo dawno nie był używany. A, nim nie ustawiałem. Więc niezbyt dużo rzeczy robię. Więc cyk, przyspieszamy. Ok. Się podpinamy. Jedziemy za to. Ja nie chcę tego gdzieś jakoś daleko odjeżdżać, tylko chcę to gdzieś tak za krzaki schować, wiecie. I nas nie ukradł. Przyjedzie, podjedzie, podepnie. Jest tak w krzaczki, gdzie by to schować najlepiej. Tam gdzieś, nie? Nie czekacie tutaj. Tak, tu. Się? Nie no, dobra. Nie, to jest. Krzaczki tam wjedziemy. O, nie tak? O. To też już niedługo będzie trawa koszona. No, troszkę trawa to jest. Nikt z was nie chciałby, abym w każdym odcinku będę potrzebowała ten obornik. Tylko że miał trawę wszędzie, nie? Było widać, a nie ciągnik.
Czy w ogóle czy chcecie z takiej kamery, czy z jakiejś też innej? Też mnie to ciekawi bardzo. Wszystko tam z tej jednej i... To wam się to może chyba nudzi powoli, nie? Ten już dobrze stoi. Czekajcie, wiem, gdzie to można dać. Choć miejsce, gdzie się przyda. Jeszcze nie poza gospodarstwem, tylko na gospodarstwie. Miejsce, gdzie by zwykle stało. No słuchajcie, do naszych krówek. Nie wiem, czy słuchajcie, jakoś tam w ogóle wjadę. Jadę, jedziemy? Jedziemy. I tutaj gdzieś ten podjedzie. Tu gdzieś coś. Nie no. Się o. Yy, też to tego to też to też nie powinno. Chociaż słuchajcie, nie wiem, czy to dobrze, to jest dobrze czy nie. Chociaż słuchajcie, będzie tam stało, potem się już się w komentarzu po prostu ja mam to ustawić.